Cześć, dzisiaj prawdopodobnie pierwszy materiał na kanale. Będzie to pierwszy film z cyklu unboxingów. Nie wiem, jak to jeszcze wyjdzie. Natomiast jedno jest pewne, że takie materiały czasami będą się zdarzały. Również jakieś inne połaciowo, jak muzyka, jak coś bardziej interesującego, przynajmniej tych, którzy są po prostu zainteresowani progresją, czy też w ogóle muzyką eksperymentalną, więc takie rzeczy będą się pojawiać na tym kanale, ale zobaczymy, jak to będzie jeszcze wyglądać w fazie finalnej, ponieważ na razie jestem w fazie testów, ogarniania tego drugiego kanału. Informuję Was, iż pracuję nad jeszcze całą charakteryzacją, nad oprawą wizualną. No a dzisiaj właściwie rozpaka czegoś, co, na co po prostu czekałem w dłuższym czasie i będzie to lata Oli, czyli One Little Independent Records. Jest to wytwórnia, z tego co wiem, niezależna wytwórnia działająca na terenie Wielkiej Brytanii od bodajże osiemdziesiątego piątego roku. Głównym takim przedstawicielem muzycznym jest punk rock, no ale nie tylko, nie tylko jakby tym się szczyci sama wytwórnia. Myślę, że też można zobaczyć różne wykwity odłamów rocka, więc warto zobaczyć. Tymczasem jest to wydawnictwo, które no, jest jednym z takich, z takich bardziej kluczowych. Jest to jest na pewno jednym z, z bardziej bogatszych, jeżeli chodzi o dyskografię No Mana. Dobra, moi drodzy, nie mam za dużo miejsca, jeżeli chodzi o unboxing, ale postaram się to zrobić jak najbardziej dogłębnie. Także spróbuję ciąć od tej strony. Obok też mam palmę, więc nie mogę zbytnio tego położyć. Dobra, chyba już jest. O, oh yeah.
No, widzę, że dobrze zabezpieczone. Pierwszy raz z tego sklepu zamawiałem, także widzę, że też jest na froncie mój adres, więc teraz sobie to przełożę. Okej. Chyba sobie już poradzę. Dobra. To mogę sobie wyjąć. No to są dane do paragonu. No dobra. No i mamy. No jest to jakby w formie takiego bukletu, ni to właśnie box set. Jak widzę, to nie jest nic poniszczone, więc o tyle fajnie. Ja może zdejmę ten karton. O wiele lepiej widać, myślę. I teraz zobaczmy, jakie tutaj są albumy. Bo rzecz jasna chodzi głównie tutaj o Housekeeping, czyli The O L I Years od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego. No sam box obejmuje te pierwsze lata kariery No Man, kiedy właściwie to też Steven Wilson zaczynał swoje pierwsze jakieś, pierwsze jakieś eksperymenty z brzmieniem, tworzył także pierwsze albumy na tej przestrzeni Porcupine Tree, także w późniejszym czasie rzecz jasna Blackfield. No jeżeli kojarzycie obu tych panów, czyli Bownessa, tak, i, i Wilsona, no to będziecie tutaj zadowoleni akurat z tego wydawnictwa, ponieważ no sam, sam rzecz jasna, sama taka książka obejmuje trzy pierwsze albumy, czyli Love Sides, An Entertainment, Love's Blows and Love Cries, A Confession i Flower Mouth, czyli prawdopodobnie jeden z najlepszych i chyba najbardziej szczytowy album tamtego okresu. Mamy także Radio Sessions dziewięćdziesiąt dwa do dziewięćdziesiąt cztery, także można posłuchać. No i okazałe także single. Tutaj niektóre z nich mają wydłużoną wersję, więc no spoko sprawa.
Oczywiście wydanie dwa tysiące dwudziesty trzeci One Little Independent. No jak widzę, to jest wszystko w dobrym stanie i tutaj no, przyczepić się nic nie mogę do, co, co do akurat zapakowania, tak, i, i, i transportu, bo, bo przyszło to w ponad dwa tygodnie, coś w tym rodzaju. Przechodzimy już do ostatniego etapu, czyli spojrzenia na to, co jest w środku. Trzeba to też delikatnie rozerwać, tą folię, bo można zrobić, zrobić dziurę, zrobić małe ała. Ok, zdejmujemy folię. No i zobaczymy, co w środku. Sam album, jak, jak go nawet dotykam, to jest bardzo, jest bardzo zbliżony pod kątem jakości do chociażby albumów Kosycarza. No, ale to jest akurat być może lekkie, powierzchowne <laughs> porównanie. Natomiast no, wiele to ma wspólnego, tak? Oczywiście z takimi albumami typowymi, chociażby jak, jak właśnie album zdjęciowy, czy też po prostu jakaś, jakaś, jakieś wydanie winylowe. Jest to, jest to bardzo wspólne, więc, więc myślę, że zobaczmy, co tu mamy na pierwszej stronie. Czyli tak jak mówiłem, te trzy pierwsze płyty, te trzy pierwsze płyty należą do dyskografii bezpośrednio i do albumów pierwszych właśnie stworzonych przez No Man. Dalej mamy oczywiście takiego, no, takiego artbooka w zasadzie. Także bardzo ciekawe. Oczywiście spis y, chyba wszystkich utworów. Raz jeszcze. Rzecz jasna, kto za co odpowiada. Tutaj no ważne i chyba mm, uzasadnione, czyli Ben Coleman, cały inny zestaw inżynierów dźwięku, tak, którzy byli odpowiedzialni za produkcję każdej z płyt.
No jest, jest tego trochę. Oczywiście na każdej płycie byli inni współpracownicy, no ale także z drugiej strony często ci sami, ponieważ Ben Coleman tutaj był, z tego co wiem, na trzech pierwszych albumach, a potem z tego co wiem odszedł z zespołu ze względu na to, że po prostu nie był już potrzebny, czy też właśnie ten instrument, na którym grał, nie był zbytnio umiejscowiony, tak, na następnych płytach. No, coś podobnego jak w Porcupine Tree, kiedy odszedł w dwa tysiące dziesiątym roku właśnie, no mówi się bliżej o dwa tysiące trzynastym, czternastym roku, ale no w każdym razie basista, tak, zespołu Porcupine Tree, który tak samo stał się niepotrzebny, zbędny, ponieważ pewnego razu, co ciekawe, Steven Wilson napisał do niego, że no nie wiem po prostu, co, co dla ciebie mam, chłopie, bo, bo mam już napisane, mam już zgrane, mam już nagrane całe partie basowe, więc, więc nie mam dla ciebie roboty, bracie, i musisz szukać roboty. Także tak to wygląda. Oczywiście jakieś koncepcyjne okładki, które być może weszły, być może były po prostu w fazie jeszcze niefinalnej. Mamy oczywiście twarz Stevena, mamy twarz Tima. To nawet się kojarzy mi z pierwszym albumem Stevena Wilsona, Insurgentes, z tego co wiem. No ciekawie, ciekawie. Taki chmurowy pejzaż. No i mamy Stevena, mamy Bownessa. Oczywiście wybaczcie, moi drodzy, jeżeli tutaj zamiennie stosuję Steven, czasami Wilson, czasami Bowness, ale wiadomo, o co chodzi, tak? Chodzi o tych głównych dwóch muzyków, którzy no, mieli największy wkład, tak, w rozwój zespołu. Także, także tutaj oczywiście Oczywiście warto sobie przytoczyć wkład także, także Bena Colemana, który jest tutaj umiejscowiony. Także tak to wygląda. Nie chcę więcej tutaj, moi drodzy, zdradzać szczegółów, ponieważ myślę, że jeżeli ktoś jest po prostu zainteresowany tym gatunkiem muzyki, no to po-, powinien po prostu zakupić, tak, i sam zobaczyć, spojrzeć na to dzieło w swój sposób oczywiście. Ja nie jestem zbytnio jakimś fanem, tak, No Mana, ale doceniam po prostu ich pracę. Jest to swojego rodzaju no, takie, taka kwintesencja tych początków No Mana i, i taki zgrabnie ułożony oczywiście kolekcyjny bukiet po prostu tego, co, co, co moim zdaniem no, było też takie najlepsze jakby w ich dyskografii, tak, pod względem dźwiękowym. Wtedy się najbardziej rozwijali, moim zdaniem. Oczywiście te późniejsze albumy też miały jakieś takie swoje bliższe korzenie, ni to ambientowe, ni to właśnie, właśnie zgrane trochę bardziej z gitarą. No było na ten temat dosyć sporo materiału. Jeżeli tym bardziej lubicie właśnie takie, takie przygody, pierwsze tym bardziej No Mana, to polecam i, i myślę, że no, będę tego długo wysłuchiwać. Czekałem na coś takiego właśnie, ponieważ no, jestem bardziej słuchaczem płytowym C D, aniżeli właśnie jakimś winylowym. Czekałem właśnie na takie, na takie wydanie, które by właśnie odświeżyło No Mana. A z drugiej strony nie miałem ani jednego albumu na półce, więc pomyślałem, że czemu by nie. Także dosyć gadania, czas trochę posłuchać. No i życzę Wam także udanej sesji z tym zespołem, jeżeli tym bardziej lubicie, słuchacie. I tyle. Do zobaczenia następnego materiału. Trzymajcie się. Hej.